Kolejna kategoria: gospodarstwo agroturystyczne, ośrodek turystyczny 2013 roku. Tu najlepszym gospodarstwem okazało się Łubinowe Wzgórze.
Łubinowe Wzgórze, kameralny obiekt wypoczynkowy położony nieopodal Nałęczowa w krainie lessowych wąwozów. Pomysł na jego wybudowanie i udostępnienie turystom narodził się w 2008 roku. Dziś to miejsce pełne klimatu i dobrej energii, ze znakomitą kuchnią, z regionalnymi akcentami i świeżymi ziołami. Na wzgórzu znajduje się 10 komfortowych pokoi dwu- i trzyosobowych z widokiem na rustykalny ogród oraz bogate zaplecze rekreacyjne. Do dyspozycji gości jest też sauna, ruska bania i chata z wąwozem z ciepłym, przyjemnym, pełnym klimatu z dawnych czasów wnętrzem, z wieloma współczesnymi wygodami. Łubinowe Wzgórze posiada parking dla gości oraz wygodne sale szkoleniowe. Na miejscu skosztować można, a i kupić przetwory owocowo-warzywne własnej produkcji.
Kolejna